Przede wszystkim przegraliśmy dzisiaj, ponieważ przespaliśmy pierwszą połowę, nie byliśmy sobą i to było bardzo słabe gdzieś tam spotkanie w tych pierwszych 45 minutach w naszym wykonaniu. Mimo tego na pewno stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, to dobrych, które powinniśmy przynajmniej jedną zamienić na bramkę. Widzieliśmy, jak to wyglądało. Korona się praktycznie broniła, wyprowadzała bardzo groźne kontrataki, być może taki mieli plan. Natomiast uważam, że ta druga połowa już zdecydowanie gdzieś tam lepiej funkcjonowaliśmy. Natomiast uważam, że o takiej końcowym wyniku zdecydowały po prostu braki kadrowe dzisiaj. Nie mieliśmy trzech ludzi tak naprawdę i to było widać, że ta motoryka siadła, juniorzy jeszcze nie pociągnęli tak naprawdę tego wyniku i nawet jedna czy dwie osoby jak wypadają, no to gdzieś tam się nam zaburza ten cykl, który gdzieś sobie nakreśliliśmy. Natomiast pracujemy dalej, no wiadomo, jest to fajny, prestiżowy mecz i jesteśmy bardzo źli, natomiast trzeba to po prostu odrobić w meczu z Avią.
Bardzo się cieszymy, tak, to dla Korony, dla Kielc, wiadomo, tak, derby z KSZO, co tutaj dużo, dużo tłumaczyć. Myślę, że kibice zgromadzeni na stadionie zobaczyli bardzo dobre widowisko, nie tylko pod względem walki, ale również pod względem jakości piłkarskiej. Chciałbym tutaj bardzo, bardzo podziękować zawodnikom, którzy zeszli z pierwszego zespołu, bo dali nam dzisiaj piłkarską jakość, dali nam doświadczenie. Tak naprawdę my w pierwszej połowie dzięki właśnie tej jakości piłkarskiej powinniśmy my ten mecz zamknąć, bo mieliśmy 3-4 100% sytuacje. Natomiast wygrywaliśmy 1-0, tak? Straciliśmy bramkę, trudno, nie załamaliśmy się, walczyliśmy do końca o zwycięstwo, wierzyliśmy w to zwycięstwo. Ta jedna akcja przesądziła o losach meczu, bardzo się cieszymy. W końcu mamy upragnione 3 punkty, bo tak naprawdę po tych dwóch meczach zremisowanych chyba te 3 punkty nam się w końcu należały.